Cześć kochani, witam Was w dwudziestym piątym dniu Vlogmasa. Mamy godzinę trzynastą, ja się właśnie szybciutko maluję, bo oczywiście moja mama później mi powiedziała, że wychodzimy i okazało się, że na czternastą idziemy do rodzinki, bo są święta, jej! I słuchajcie, Vlogmasy będą do końca grudnia. Bardzo dużo osób pisało, ojejku, szkoda, że to koniec Vlogmasów i w ogóle, ale to nie jest koniec Vlogmasów. Vlogmasy są do końca grudnia. Ja to mówiłam, albo no nie wiem, może po prostu nie obejrzały te osoby odcinka do końca. Kochani, Vlogmasy są do końca grudnia, do Sylwestra. Sylwestra spędzimy też razem. Nie wiem, co będę robiła na Sylwestra. Chyba będę siedziała w domu. Nie wiem, albo do Zakopanego pojadę, albo pojadę, są takie dwa plany. Albo pojadę do Zakopanego z moją koleżanką. To jest w ogóle taka śmieszna historia, bo ona najpierw była moją widzką i po prostu to wiedziałam, że ona jest dorosła i była moją widzką. I wiecie, wysłałam jakieś gifty i w ogóle i po prostu y, miałam ją dodaną do znajomych i tam pewnego dnia coś się stało. Ja się chyba wtedy z Kubą pokłóciłam czy coś i ona się właśnie do mnie, a co się stało i w ogóle, i się z nią tak zakolegowałam, że z mojej widzki to się zrobiła moja przyjaciółka. <laughs> Także takie historie są, także jeżeli ktoś jest moim widzem i chce być moim przyjacielem, to niech się, to niech się nie zraża, że tak się nie da, bo to naprawdę jest bardzo, bardzo możliwe, że tak może być. Ja się szybko teraz pomaluję. Dzisiaj nie będziemy robili jakiegoś mocnego makijażu, oczów nie malujemy dzisiaj, bo mi szkoda moich rzęsek, bo te rzęski są, wiecie, świeże. Po prostu pomalujemy się. Usta pomalujemy chyba na czerwono, wiecie? O, ach, ktoś sobie szczeka, tak, pewnie szczeka i nie krępuj się. I co? Odezwę się do Was później. Ja już jestem gotowa do wyjścia. Ładnie wygląda, podoba mi się fryzurka, mam taką co wczoraj. Czyli, że mam tutaj spięte po prostu włoski dwoma spineczkami takimi samymi. I na to mam taką opaskę, tylko że wczoraj miałam taką, yy, taką wiecie, taką koralikową, jakby perłową opaskę, a dzisiaj mam taką z diamencikami. I mam dzisiaj czerwone usteczka. Troszeczkę mi niewygodnie, bo ja ogółem bardzo nie lubię mieć pomalowanych ust, ale są święta. I mam taką czerwoną tuniczkę do kolan i rajstopki. I tak się to prezentuje. I otwórzmy ten kalendarz, ten najnowszy kalendarz, co się zaczyna od dwudziestego piątego grudnia. W końcu można go otworzyć. Dobra, on jest dosyć taki troszeczkę ciężki. dwadzieścia pięć to jest duże okienko, także ja wstawiam, że to będzie paletka. Dobra, lecimy, lecimy, otwieramy. Uuu, co? Paletka do konturowania. Wow, mamy paletkę do konturowania i też taką pełnowymiarową. Ej, ej, fajnie. Aż muszę po prostu sobie palcem przyjechać. Pigment ma.
Ej, fajna, zobaczcie. Fajnie, ja nie mam żadnych paletek do konturowania, tylko zawsze pojedynczymi kosmetykami. Przyda się na pewno. Fajnie. Myślałam, że to będzie paletka cienia, a to nas zaskoczyli. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Hejka, kochani, słuchajcie. No chodź, kamerzystko.
Ale to jest włączone.
Tak jest włączone. Uuu, mamy nagranie! O Jezu! No także widzicie, mamy już Sylwester. My jedziemy do mojej ukochanej cioci. I co? I widzimy się potem. Cześć misiaczki, mamy godzinę szesnastą i ja jestem u mojej cioci, ale nie u tej cioci, co miałam być. Znaczy to taka troszeczkę długa historia, bo moja ciocia, o której miałam być, nie miała kotletów. <laughs> I przyjechaliśmy tutaj. Przyjechałam z Igorem, z moim kuzynem, do niego do domu, do tej cioci, gdzie, kurde, jakbym to wytłumaczyć. Wczoraj w, we Vlogmasie na Wigilii był mój wujek, wam go przedstawiałam i zapraszałam go, was na jego TikToka i to jest właśnie, on tutaj mieszka. <laughs> I chciałabym wam pokazać, gdzie kiedyś mieszkałam, tak z okna tylko wam pokażę, bo ja się przeprowadziłam dwa lata temu. To było kiedyś moje osiedle i tam, w tym bloku tutaj, o tutaj gdzie mam paznokcia, świeci się takie światło. Przyjrzyjcie się temu. O tutaj, tutaj. I właśnie tam było mój dom, tam była kuchnia, a obok tego świecącego światła, patrzcie, obok tego świecącego światła tu jest, tu była kuchnia, a tu obok był pokój mojego brata. Także tak wyglądało to. Fajnie, trochę tęsknię. Wiecie, tak dziwnie mi, jak tutaj jestem. Patrzę się na to wszystko, a tutaj ja kiedyś mieszkałam. To było takie, wiecie, moje i w ogóle. Miałam tak bardzo blisko do cioci, bo wiecie, yy, tylko po prostu wyszłam z klatki i już tutaj jest moja ciocia mieszka. Plany na dzisiaj są takie, takie wiecie, niby świąteczne, bo rodzinnie, ale takie troszeczkę inaczej świąteczne niż to w, zły, w zwykłym polskim domu bywa. Wszyscy siedzą z rodziną. Oczywiście my tak jest też, ale ja z Igorem stwierdziliśmy, że idziemy sobie do kina na Jumanji. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Nagrywam vlogmasa do YouTube'a. Do kogo? Do kamery mówię, do kogo. Nawet nie mam pojęcia, co to jest za film, ale już y, kupiłam bilety, kupiłam też nam popcorn i kolo. Boże, ale sobie zjem, bo ciocia Gosia nie miała kotletów, dlatego zjem popcorn. Mamy godzinę szesnastą i właśnie na siedemnastą idziemy do kina.
Karką. Nie masz domu?
Chyba muszę cię przygarnąć.
I jeszcze większe
Hejka, hejka, dzień dobry. Słuchajcie, ja już jestem w domeczku. Wróciłam, mamy godzinę dwudziestą, byłam w kinie na tym Jumanji i powiem wam, że naprawdę zarąbisty film. A nie byłam na pierwszej części, byłam tylko na tej drugiej. Ale serio, mega mi się podobał fest. Po prostu dziesięć na dziesięć. Co? I teraz, o Jezus, rozpinam pasek po Wigilii. Nie po Wigilii, tylko po świętach rozbieram się. Słuchajcie, ja tak przytyłam. To jest wstyd. Mi jest po prostu przykro, jak ja o tym myślę. Ja się dzisiaj w kinie popłakałam, jak sobie o tym pomyślałam. Ja nigdy, nigdy nie przytyłam. Nigdy nie tyłam. A teraz proszę bardzo, moje McDonaldziki się pokazują i moje jedzenie po nocach. Ja naprawdę mam tak, że ja uwielbiam jeść po nocach. Uwielbiam jeść, czeko- zawsze muszę mieć czekoladę i chipsy. To jest moje ulubione jedzenie, ale mi się dzisiaj podoba, jak wyglądam w ogóle. Fajnie, może ta fryzura też mi pasuje. Rzęski nowe, no i te czerwone usta są takie sexy. Najchętniej to bym... O, zobaczcie, jaka ta opaska jest śliczna. Najchętniej to bym nie zmywała makijażu w ogóle. Cały czas była tak uczesana, ubrana, ale... O Jezu, tak jest o wiele lepiej, o niebo lepiej. Już mnie głowa bolała od tej opaski. Dajcie znać, czy też tak macie, że jak na przykład macie opaskę albo yy, jakąś macie po prostu kitka, wiecie, tak wysoko zrobionego, to czy was boli głowa po tym, albo po opasce za uszami, bo mnie tutaj to to było masakra. Po prostu teraz jest tak fajnie. Ale nie chcę zmywać tego makijażu, bo on jest taki ładny. A, i pisaliście, że mam łupież. Nie, to nie jest łupież. Wiecie, co to jest? To są pozostałości od maseczki. <laughs> Na włosach mi zostały. Pokoju już sprzątać nie będziemy. W sumie nie mam takiego bałaganu. No co tam się dzieje? Tylko łóżko jest rozwalone. I tyle. Tam pod łóżkiem coś ewentualnie jest. Ale zapalimy zaraz świeczulki i będziemy się relaksować. Może dzisiaj jakaś kąpiel? Nie, to chyba jutro. Jeszcze jutro jest, jeszcze jutro są święta, także jutro zrobimy taką kąpiel relaksacyjną, bardziej mi chodzi. Ja do demakijażu używam takiego profesjonalnego, tak piszę, profesjonalny płyn micelarny, polecany przez makijażystów i zero procent pozostałości, ale to nie jest prawda, bo kiedy nim umyję nawet tak porządnie, to i tak po tym, jak myję tym micelarnym żelem oczyszczającym, to ten żel i tak jeszcze zbiera i jest takie, wiecie, zaraz wam pokażę, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Zaraz wam pokażę. Okej, dzisiaj zrobimy takie, e, taką, e, jak to się nazywa? E, nie rutynę, tylko No wiecie, demakijażową, że oczyszczanie i w ogóle. Albo słuch... O Jezus Maria, spadło mi coś. Albo wiecie co? Chciałabym nagrać taki krótki odcinek jeden. Dobra, jednak nagrywam, bo chciałam nagrać wam Christmas Night Routine, czyli wiecie, taka świąteczna, wieczorna rutyna, ale mi się nie chce. <laughs> Nie chcę się nagrywać. I tak tych filmików jest dużo teraz na kanale, bo są vlogmasy codziennie. Już po vlogmasach, słuchajcie, mam zaplanowane filmy. Mam, mam zaplanowane też yy, już specjał na sto tysięcy subskrypcji, słuchajcie, będzie taki naprawdę mocny, fajny specjał. Myślę, że to jest coś, to jest coś naprawdę fajnego. To jest filmik, który naprawdę będzie się fajnie oglądało, bo będzie się po prostu ciekawym go. A po prostu teraz w tym odcinku, w tym vlogmasie możecie sobie zobaczyć, jak to ja zmywam ten makijaż, te wszystkie pozostałości na skórze, bo jest ich naprawdę dużo. Zmywam makijaż i się szminka rozmazała. To nieśmieszne. Szminka się rozmazała i się ze mnie śmieją w tym domu, się ze mnie śmieją. Ale ta z Golden Rose'a szminka, bo dzisiaj miałam Golden Rose'a na sobie, jest taka. <laughs> Patrzcie, jak ja wyglądam. Jak nienormalna. Dobra, niby mamy zmyty makijaż. Powinno być zero pozostałości. Nic niby nie mamy. Także zobaczymy, zobaczymy, czy to będzie zero procent pozostałości. Jeżeli nie, to nie wiem. To nie wiem, czy nim trzeba myć dziesięć razy twarz, żeby, żeby było zero procent pozostałości. No bo wiecie, to jest raz umycie, ale takie porządne. Jeżeli robi zero procent pozostałości, to powinno być zero procent pozostałości. Na wacik dajemy tutaj ten żelowy płyn micelarny. Ja go tak rozcieram sobie, żeby był na całym waciku. I właśnie jedziemy po twarzy i uwaga. Tak jak mówiłam. I gdzie to jest zero procent pozostałości? Dawajcie mi namiary na jakieś takie, wiecie, fajne płyny micelarne, bo ja mleczka nie lubię. Boże, mleczka to ja nienawidzę. Płyny micelarne, chyba że ja właśnie powinnam wytestować mleczko do twarzy, ale nie, ja właśnie najbardziej uwielbiam płyny micelarne. Mm, mm. Tak właśnie zero procent pozostałości. Jeszcze trochę nałożymy, żeby domyło nam to wszystko. Dawajcie mi właśnie znaki, namiary na takie płyny micelarne, bo wiem, że wy to, wy to wszystko umiecie znaleźć. Nawet mi segregatory w Kiku znaleźliście, a ja nigdzie nie mogłam znaleźć tych segregatorów, naprawdę nigdzie, a wy je i tak znaleźliście. Także proszę, znajdźcie, znajdźcie płyn micelarny. Taki idealny, idealny, idealny. No i mamy już tą twarz bardzo porządnie wymytą, y, płynem micelarnym, żelem micelarnym. Teraz bierzemy tonik. Ja mam wszystko z Nivea. Nie, to nie jest żadna współpraca czy coś, tylko po prostu kupiłam, bo ja się na takich rzeczach nie znam. Jak wiecie o tym, to jest takie moje pierwsze, pierwsze takie porządne mycie twarzy. Znaczy, nie to, że teraz pierwsze, tylko tak od, od dwóch tygodni, od tygodnia to stosuję. I tak jeszcze płyn micelarny nawet zbiera trochę. Już tak mało, ale jeszcze zbiera tego, tego podkładu.
A to jeszcze nie jest jakiś taki bardzo, bardzo mocny podkład, bo to jest podkład z Fenty Beauty. Jak słyszałam, to podkład z Hudy. To jest taki sztos, że po prostu się go nie da niczym zmyć. Naprawdę. Moja doma właśnie od rzęs mi mówiła, że Huda jest taka bardzo ciężka. Panie w Sephorze to samo mówiły, ale chyba muszę go przetestować. Muszę, będę musiała go przetestować. Czy on tak faktycznie jest? Może po prostu na mojej skórze nie będzie aż... Prysnęło. Może na mojej skórze nie będzie aż yy, taki zły, że będzie dało się go domyć. Okej, no i po takim właśnie... Po takim wielkim zmywaniu nadchodzi czas na krem taki nawilżający. Ja używam tego, co używam, już wiecie, o którym mowa, nie chcę mi się nawet komentować go. Więc dla mnie, ja nawet nie wiem, ja nie wiem, czy on daje jakąś zmianę, czy nie daje. Po prostu go używam, żeby... Ale nie, w sumie to daje. Ale nie wiem, czy to on daje, czy to, że po prostu zaczęłam dbać o tą cerę. Ona jest naprawdę taka ładniejsza już. Już taka jest mniej, mniej mokra taka. Wiecie, o co mi chodzi? Tłusta. O! Mniej tłusta, mokra. No i mamy już naszą skórę gotową na noc. Jest taka czyściutka, oczyszczona. Jeszcze chciałam zrobić tam tutaj te plasterki na węgry, wągry. Nie wiem, czy zrobię dzisiaj. Może jeszcze będę robiła. Ale na razie to się z tym powstrzymuję. Na razie chcę sobie po prostu usiąść, odpocząć. Zaraz wam pokażę, jaki piękny szlafrok dostałam od Mikołaja. Tutaj właśnie mamy ten szlafroczek i patrzcie, co on ma na kapturze. Jednorożec tak słodko wygląda. I czy ktoś może wie, do czego jest ten sznurek? Czy go trzeba gdzieś przywiązać? Czy to jest, czy to po prostu można oderwać? Moja mama, bo moja mama mówi, że to trzeba gdzieś przywiązać, że go nie wolno odrywać. On jest taki cieplutki, taki przyjemny. I on też jest mały, słuchajcie. On jest za mały, ja tak... I on jest taki ciasny. Mnie to po prostu załamuje. Jak można być tak grubym? Ja naprawdę przytyłam, a w cycki mi w ogóle nie poszło. Co to w ogóle jest za sprawiedliwość na tym świecie? Tada! Ładnie wyglądam? Poczekajcie, schowam to. Ta, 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 ta. Wydaje mi się, że wyglądam naprawdę uroczo. Jeszcze chciałabym Wam tylko powiedzieć, że bolał mnie dzisiaj ząb. Dalej mnie boli. E, bo byłam u mojego ortodonty, nie wiem, czy Wam to mówiłam już, może mówiłam. I ortodonta podkręcał mi zamki i tak mnie boli ząb, że nic jeść nie mogę. Ale popcorn w kinie zjadłam. Dobra, kochani, jeżeli film Wam się podobał, stawiajcie łapki w górę i pamiętajcie, że vlogmasy są aż do trzydziestego pierwszego grudnia. Przedłużamy vlogmasy, robimy vlogmasy do trzydziestego pierwszego grudnia, także koniecznie zaglądnijcie jutro o godzinie dwunastej na kanał, bo będzie nowy vlogmas. I zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, tutaj macie czerwony przycisk. Ja się z Wami żegnam. Kocham Was bardzo mocno, pa pa!